Kogut policyjny skandal. Książę Harry w rozpaczy, jego telefon do króla Karola zablokowany. Książę Harry próbował skontaktować się ze swoim ojcem, królem Karolem trzecim, ale jego telefon został bezlitośnie zablokowany przez instytucję królewską. Zakaz korzystania z telefonów komórkowych kolizja. Ostrzeżenie, czy Harry został całkowicie odcięty od rodziny? Ostrzeżenie, czy król Karol sam podjął tę decyzję, czy pałac działa za jego plecami? Ostrzeżenie, czy to już definitywny koniec relacji ojca z synem? Ogień kulisy tej szokującej decyzji, dramatyczne emocje Harry'ego i możliwe konsekwencje dla całej monarchii. Kliknij odtwórz, aby poznać całą prawdę. Kamera filmowa Zamek. Książę Harry w rozpaczliwym gniewie, prywatna próba kontaktu z królem Karolem zablokowana przez całą instytucję. Wprowadzenie, kiedy wiadomość o tym, że instytucja odpowiedzialna za zarządzanie komunikacją w rodzie królewskim zdecydowanie zablokowała prywatną rozmowę księcia Harry'ego z królem Karolem, uderzyła świat, zarówno kręgi królewskie, jak i globalne media. Ta dramatyczna decyzja, o którą chodzi nie tylko o jeden telefon, ale o głęboko zakorzenione konflikty rodzinne i instytucjonalne, wywołała lawinę pytań i spekulacji. Prywatna próba kontaktu i jej znaczenie. Według doniesień, książę Harry próbował nawiązać bezpośredni, prywatny kontakt ze swoim ojcem, królem Karolem, aby porozmawiać o sprawach, które do tej pory były starannie ukrywane przed opinią publiczną. Niestety, zanim rozmowa mogła dotrzeć do monarchy, została ona brutalnie przechwycona i zablokowana przez najwyższych rangą urzędników pałacowych. Czy to tylko kwestia przestrzegania królewskiego protokołu? A może jest to przemyślana, strategiczna gra o władzę lub jednoznaczne potwierdzenie, że książę Harry stał się outsiderem we własnej rodzinie? Konflikt między rodziną a instytucją, nie sposób nie dostrzec głębokich ran, które od lat dzielą księcia Harry'ego od reszty rodziny królewskiej. Przez lata publiczne skandale, rozmowy z mediami, opowieści w dokumentach Netflixa oraz kontrowersyjna książka Spare stopniowo oddalały go od tradycyjnych struktur monarchii. Decyzja o rezygnacji z oficjalnych obowiązków miała dać mu wolność, lecz paradoksalnie, każda próba nawiązania kontaktu była coraz bardziej tłumiona przez instytucję, która kiedyś wychowywała młodego księcia.
Blokada tej prywatnej rozmowy to nie tylko logistyczna niedogodność, ale przede wszystkim bolesne potwierdzenie najgorszych obaw Harry'ego, że został całkowicie odcięty od swojego ojca. Dla wielu obserwatorów decyzja ta jest dowodem na to, że instytucja królewska stawia lojalność wobec protokołu i tradycji ponad więzi rodzinne. Emocje, upokorzenie i rozczarowanie. Gdy informacja o zablokowaniu rozmowy wyciekła, reakcje były natychmiastowe i burzliwe. Książę, znany kiedyś jako charyzmatyczny, ludowy członek rodziny królewskiej, został przedstawiony jako postać coraz bardziej odizolowana. Jego bliscy opisują jego stan jako mieszankę nieopisanej frustracji, głębokiego upokorzenia oraz desperackiego poszukiwania odpowiedzi. Harry, który wielokrotnie podejmował próby kontaktu, sięgał po pomoc dawnych pracowników pałacu, zwracał się do znajomych i próbował różnych sposobów, by dotrzeć do ojca, został ostatecznie pozbawiony nawet najprostszej możliwości rozmowy. Analiza decyzji i możliwe motywacje. Decyzja o zablokowaniu rozmowy wywołuje wiele pytań dotyczących wewnętrznych mechanizmów funkcjonowania monarchii. Czy król Karol świadomie zatwierdził taki krok, czy też był to autonomiczny ruch wysokich rangą urzędników pałacowych? W świecie, gdzie każdy komunikat jest starannie przemyślany i kontrolowany, taki krok może oznaczać jedno z dwóch: albo królewska instytucja postrzega księcia Harry'ego jako zagrożenie dla stabilności monarchii, albo sam król zdecydował, że dalszy kontakt z nim mógłby zaszkodzić wizerunkowi rodziny królewskiej. Z jednej strony, poprzez takie działanie, pałac wysyła jasny komunikat: nie jesteś już jednym z nas. Z drugiej strony, gest ten budzi obawy, czy tradycyjne wartości królewskie, oparte na rodzinnych więziach, nie ustępują miejsca bezwzględnej ochronie instytucji. Reakcje medialne i społeczne. Reakcje mediów i opinii publicznej na całym świecie są podzielone. W Wielkiej Brytanii część społeczeństwa popiera decyzję instytucji, uważając, że książę, poprzez swoje publiczne ataki na tradycyjne wartości monarchii, zasłużył na takie traktowanie.
Dla innych jednak, blokada prywatnej rozmowy to nie do przyjęcia naruszenie fundamentalnej więzi ojca z synem, co tylko pogłębia obraz rodziny królewskiej jako zimnej, bezduszniczej machiny. W Stanach Zjednoczonych, gdzie Harry i Meghan są często postrzegani jako ofiary staroświeckiego systemu, opinia publiczna wyraża głębokie współczucie dla księcia i krytykę instytucji za odrzucenie ludzkich uczuć. Portale informacyjne podkreślają, że w erze natychmiastowej komunikacji taki krok jest nie tylko archaiczny, ale wręcz bolesny i nie do przyjęcia. Możliwe scenariusze i drogi naprzód. Przyszłość relacji między księciem Harrym a królem Karolem wydaje się dziś niepewna. Istnieje kilka potencjalnych scenariuszy. Publiczne wyjście z frustracji. Harry mógłby ponownie zwrócić się do mediów, ujawniając szczegóły tego zdarzenia, co mogłoby wywołać jeszcze większą presję na monarchię, ale też ryzyko całkowitego zerwania kontaktów. Próba prywatnego porozumienia. Istnieje szansa, że Harry poszuka alternatywnych dróg komunikacji, starając się nawiązać kontakt poprzez pośredników lub bezpośrednio na wydarzeniach królewskich. Taka próba mogłaby otworzyć drogę do stopniowej rekoncyliacji, choć wymagałaby kompromisu ze strony obu stron. Przyjęcie nowej rzeczywistości. Książę może również zdecydować się na całkowite oderwanie od instytucji królewskiej, skupiając się na budowaniu własnej przyszłości poza jej wpływem, co z jednej strony pozwoliłoby mu odzyskać niezależność, ale z drugiej oznaczałoby definitywne rozstanie z rodziną. Działania prawne lub polityczne. Choć możliwość wykorzystania kanałów prawnych czy politycznych jest ograniczona przez specyfikę wewnętrznych regulacji monarchii, taki krok mógłby wymusić na instytucji podjęcie dialogu, jednak ryzykuje to jeszcze większe napięcia. Historyczne paralele i głębszy kontekst. W historii monarchii nie jest to pierwszy raz, gdy instytucja decyduje się postawić protokół ponad uczuciami. Przykłady z czasów Edwarda siódmego, kryzysu abdykacyjnego czy izolacji księcia Andrew pokazują, że tradycja, stabilność i ciągłość instytucji zawsze były nadrzędne. Dla wielu obserwatorów blokada telefonu księcia Harry'ego jest kolejnym dowodem na to, że osobiste relacje w rodzinie królewskiej są podporządkowane interesom instytucji, nawet kosztem uczuć i bliskości.
Wewnętrzne rozterki króla Karola. Decyzja o zablokowaniu prywatnej rozmowy była również testem dla samego króla Karola, który musi balansować między rolą suwerena a rolą ojca. Jego dotychczasowa skłonność do unikania bezpośrednich konfrontacji sugeruje, że mógł poczuć się zmuszony do takiego posunięcia, wybierając ochronę instytucji kosztem osobistych uczuć. Choć niektórzy bliscy sugerują, że Karol nadal żywi pewne uczucia do Harry'ego, to jego decyzje zawsze kierowane były troską o stabilność monarchii, co w tej sytuacji mogło oznaczać konieczność drastycznego ograniczenia kontaktów. Podsumowanie i refleksje. Blokada prywatnego kontaktu księcia Harry'ego z królem Karolem stanowi punkt zwrotny w historii relacji królewskich, moment, w którym osobiste emocje i więzi rodzinne zostają zastąpione bezwzględną kalkulacją instytucjonalną. Dla Harry'ego jest to bolesny sygnał, że jego miejsce w rodzinie królewskiej zostało na zawsze zdefiniowane przez odmienne priorytety, tradycje, protokół i stabilność ponad ludzkie uczucia. Ta dramatyczna decyzja wywołała falę emocji, kontrowersji i spekulacji, zarówno w mediach, jak i wśród opinii publicznej na całym świecie. Czy jest to ostateczny rozdział w relacjach ojca z synem, czy może początek nowego, bardziej skomplikowanego etapu? Tylko czas pokaże, czy w murach pałacu znajdzie się miejsce na pojednanie, czy też instytucja pozostanie nieugięta, nie pozwalając na odzyskanie dawnych więzi. W obliczu tak dramatycznego wyboru, świat obserwuje z zapartym tchem nie tylko historię konfliktu wewnątrz rodziny królewskiej, ale także starcie między tradycją a nowoczesnością, między obowiązkiem a emocjami. Ta opowieść, pełna napięcia, smutku, gniewu i rozczarowania, pozostawia widza z pytaniem, czy kiedykolwiek instytucja, tak skrupulatnie zarządzana przez wieki, będzie w stanie dostosować się do potrzeb ludzkiej bliskości i otwartości? Niezależnie od dalszych losów, blokada prywatnego telefonu to sygnał, że w świecie monarchii nie wszystko jest kwestią osobistych relacji, czasem instytucja musi działać na chłodno, nie zważając na uczucia, by zachować swoją stabilność i władzę. Dla księcia Harry'ego oznacza to bolesną lekcję, że nawet najgłębsze więzi rodzinne mogą zostać poświęcone w imię wyższych celów i tradycji, pozostawiając go na zawsze z poczuciem bycia outsiderem we własnym domu.
Ta przekształcona wersja oddaje dramatyzm, szczegółowość i emocjonalną głębię opowieści, ukazując nie tylko sam incydent blokady telefonu, ale także wielowymiarowy konflikt między osobistymi relacjami a bezwzględną logiką instytucjonalną, która od wieków kształtowała brytyjską monarchię.